Rykoszet gra w głowie, rykoszet gra w głowie. Kto przeżył piekło, ten tylko się dowie, że spokój dać mogą morskie głębiny, gdzie na miłości znają się delfiny i rajskie wyspy i zachody słońca, tam spokój i radość nigdy nie ma końca. Rykoszet gra w głowie, rykoszet gra w głowie, kto przeżył piekło, ten tylko się dowie, że na granicy cierpienia i czerni tylko swojej duszy możemy być wierni i widząc czas świata w jednej tylko chwili, żadnej łzy nad złem byśmy nie uronili. Rykoszet gra w głowie, rykoszet gra w głowie, kto przeżył piekło, ten tylko się dowie, że gdy wracam do domu, którego już nie ma, to zawsze wita mnie <clears throat> znajoma ziemia, gdzie koniczyna najbardziej różowa i gdzie radość serca za piekłem się chowa. Rykoszet gra w głowie, rykoszet gra w głowie, kto przeżył piekło, ten tylko się dowie, że z najczarniejszej czerni głodnych trzewi można wyrwać się tylko po linie ptaków śpiewu i kora dębu pod palcami żywa z martwoty duszę ostatnią wyrywa. Rykoszet gra w głowie, rykoszet gra w głowie, kto przeżył piekło, ten tylko się dowie, że z myśli ludzkiej wciąż powstaje wszechświat, ze śmiechu małpy i z uśmiechu dziecka. Mapy nie pokażą, w którą stronę zmierzyć, tylko w humor Boga pozostaje wierzyć.